W niedzielnych wyborach o urząd głowy państwa ubiegało się jedenastu kandydatów. Wyborcy mieli więc w czym wybierać. Walka toczy się o programy, obietnice i rozliczanie ze zobowiązań.
No to wiadomo, trzasnęliśmy.
Na Dudę oczywiście, no bo to jest prawy człowiek i to, co obiecuje, to zrobi.
Krzysztof Bosak. No żeby no, lemingi nie rządziły w tym kraju, nie?
W powiecie pilskim wygrał Andrzej Duda, zdobywając blisko trzydzieści sześć procent głosów. Drugi był Rafał Trzaskowski, na którego zagłosowało prawie trzydzieści pięć procent wyborców. Kandydat Koalicji Obywatelskiej zdobył jednak miasto. W Pile zagłosowało na niego blisko czterdzieści dwa procent mieszkańców.
Wynik Rafała Trzaskowskiego w tej pierwszej turze oceniam bardzo dobrze. Prognozowaliśmy, że jeśli będzie on około trzydziestu procent, a jest powyżej trzydziestu procent, to jest wynik, który daje bardzo dobry start do drugiej tury.
Na północy naszego regionu, w powiecie złotowskim, wyniki wyglądają niemal identycznie jak te w powiecie pilskim. Wygrał Andrzej Duda z blisko trzydziestodziewięcioprocentowym poparciem. Kolejne miejsce zajął Rafał Trzaskowski, na którego zagłosowało trzydzieści dwa procent wyborców. Dobry wynik uzyskał kandydat Konfederacji Krzysztof Bosak, który zdobył sześć procent głosów, podobnie jak w kraju, co dało mu czwartą pozycję.
W poprzednich wyborach mieliśmy milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób głosujących na Konfederację. Teraz to pokazuje, że mamy kolejnych dwieście pięćdziesiąt tysięcy nowych sympatyków. Także to jest małe miasto, które, które na nas dodatkowo głosuje.
W powiecie czarnkowsko-trzcianeckim wygrywa urzędujący prezydent z trzydziestoośmioprocentowym poparciem. Rafał Trzaskowski zdobył trzydzieści dwa procent głosów. Kandydat ludowców otrzymał prawie trzy procent poparcia, czyli nieco więcej niż w całym kraju. Władysław Kosiniak-Kamysz w tych wyborach odnotował spektakularną porażkę. Jest dopiero piąty.
Władysław Kosiniak-Kamysz, śmiem twierdzić, był czarnym koniem w tych wyborach, dopóki kiedy idee związane z tym, co w najbliższym czasie czeka Polskę, zostały zastąpione sprawami L G B T.
W powiecie wałeckim wygrał kandydat Koalicji Obywatelskiej. Rafał Trzaskowski otrzymał trzydzieści sześć i pół procent głosu. Urzędujący prezydent otrzymał nieco mniej. Andrzeja Dudę obdarzyło zaufaniem trzydzieści pięć procent wyborców. Być może dlatego prezydent zapowiedział, że odwiedzi Wałcz.
Przed nami dwa tygodnie ciężkiej pracy, rozmowy z osobami, które popierały te, tych kandydatów, którzy już odpadli, ale także mobilizacja naszego elektoratu.
W powiecie chodzieskim dobrym wynikiem może pochwalić się Szymon Hołownia. Zagłosowało na niego dwadzieścia procent wyborców. Wygrał Rafał Trzaskowski z blisko trzydziestosześcioprocentowym poparciem. Andrzej Duda uzyskał niemal trzydzieści trzy procent głosów. Robert Biedroń zdobył raptem nieco ponad dwa procent głosów. Podobny wynik uzyskał w całym kraju.
Największa porażka to jest Robert Biedroń. Lewica no, nie wystart-, nie wystawiła takiego kandydata, który nawet jest w stanie przyciągnąć swoich wyborców tych trzech partii.
Druga tura wyborów prezydenckich odbędzie się dwunastego lipca. Do tego czasu obaj kandydaci będą walczyć o głosy wyborców. W najbliższą środę odwiedzą nasz region. Rafał Trzaskowski spotka się przed trzynastą na Placu Wolności z mieszkańcami Wałcza, a przed siedemnastą z Pilanami na Placu Konstytucji trzeciego maja. Tego dnia Andrzej Duda odwiedzi powiaty czarnkowsko-trzcianecki i złotowski oraz wałecki.